przemierzając nieznane wody. Podczas swojej podróży Zosia spotkała kilka niezwykłych istot, które pomogły jej nabrać pewności siebie. Każde z tych spotkań było małą lekcją. Pierwszą postacią była delikatna meduza o imieniu Mela, która unosiła się łagodnie w wodzie. Mela nauczyła Zosię, jak oddychać głęboko. Gdy poczujesz się zdenerwowana, zrób kilka głębokich oddechów. To pomoże ci się uspokoić. Mówiła Mela, a jej ciało delikatnie kołysało się w rytm oddechów. Zosia ćwiczyła z Melą i zauważyła, że dzięki temu czuje się spokojniejsza.